What is spirituality, czyli czym jest duchowość. I powiem Ci, że po dłuższym researchu, po dłuższych badaniach doszedłem do wniosku, że tak naprawdę nie ma, nawet nie wiem, czy w słownikach jest jednolita definicja tego, czym jest ta duchowość, bo tak naprawdę <laughs> to zależy od słownika. I powiem Ci, że odnalazłem, tak szybko spojrzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jakieś 12 czy 13 różnych perspektyw na to, czym duchowość może być i jak ją potencjalnie możemy definiować. Ale tak też, żeby uprościć sobie całą tą sprawę, może przeczytam tutaj jedno zdanie sumaryzujące, czyli spirituality is fundamentally about recognizing and exploring a dimension of existence that transcends ordinary material everyday reality. Czyli jakbyś to przetłumaczył, Daniel, bo powiem szczerze, że cały czas po angielsku operuję. Czyli spirituality.
Wymiar, nie no, wymiar duchowy troszeczkę dziwnie brzmi. Nazwijmy to wartościami lub światem, który wykracza poza to, co materialne. Tak może w wolnym tłumaczeniu, żeby było krótko i precyzyjnie.
Tak. I tu chodzi o to, żeby rozpoznać, że do tego życia materialnego są jeszcze inne dimensions, czyli inne głębokości.